Cześć wszystkim, witam was w 17 odcinku z Darkest Dungeon. Dzisiaj wyprawa na Knurzego Księcia. I będzie to bardzo krótki odcinek, ponieważ wyruszyłem na tego bossa dokładnie 2 tygodnie po załatwieniu Baba Jagi. Więc i nie miało się co za dużo ciekawego wydarzyć. Obie wyprawy, ta tydzień po Baba Jadze i ta 2 tygodnie na bossa. Wziąłem tego łowcę nagród i muszę przyznać, że jest on naprawdę bardzo dobrą postacią. Cieszę się, że go trafiłem i w ogóle. Tylko teraz sytuacja z tym trinketem, z tą błyskotką pod obrażenia, a pod niższe możliwości stunowania. Z jednej strony są te lepsze obrażenia przeciwko bestii, więc to jest w miarę ok. Tylko że mając tego trinketa, ja już praktycznie nie jestem w stanie w ogóle stunować na tej postaci. W pierwszej z wypraw, w pierwszym tygodniu tej postaci, próbowałem jeszcze tam korzystać trochę z tego stunowania. Jeszcze w sumie też nie pamiętam, czy wziąłem ten trinket, czy nie, ale no tak, z tymi umiejętnościami, z którymi wyruszyłem z nim jako pierwsza wyprawa jego, no nie za bardzo się sprawdził. Właściwie reszta z drużyny robiła więcej od niego najczęściej. No, w kolejnej wyprawie już za drobną podpowiedzią od jednego z widzów zamieniłem umiejętności, które miały u niego niby celować w jakieś te dalsze linie, na właśnie stunowanie i uwaga, umieścić go w ogóle w innym miejscu. Bo w pierwszej wyprawie jeszcze sobie tam stał w tej drugiej linii, chyba. Tak, w tej pierwszej wyprawie jeszcze stał w tej drugiej linii, a w drugiej już umieściłem go w trzeciej i w sumie on w trzeciej nawet więcej niby robił od drugiej. Nie wiem, czy to dlatego, że tak mniej dostawał ciosów, bo nie był tak blisko pierwszego ranka. Może dlatego nie musiałem się tak skupiać na leczeniu jego. On sobie tylko stał i zadawał obrażenia. No, w każdym razie ta wyprawa na Knurzego Księcia poszła naprawdę bardzo dobrze. Przez cały loch przed dojściem do bossa praktycznie nie miałem absolutnie żadnych problemów. Nawet dostałem jakiegoś perka, a nawet dwa, nie, nie perka. Dostałem dwa bonusy od Kuryu. Kuryu? O Jezu. No, od tych po prostu przedmiotów dotykania z jakimiś konkretnymi przedmiotami. Dwa bonusy plus 30% do obrażeń. Więc też nawet nie obozowałem przed Knurzym Księciem, bo <laughs> wolałem te bonusy mieć, ja nawet nie musiałem obozować nic.
Niestety. Albo dobra, o tym może już po walce z Knurzym Księciem. No jak sądzisz, jak wyjdzie? <laughs> Oj, ten boss już jest martwy, jak tylko wszedłem po prostu w to miejsce, nie?
It is a travesty, a blundering mountain of hatred and rage.
Bardzo dobrze, że go oznaczyło, to mi się podoba. I teraz tak. Oznaczam cię, chłopie. Hi, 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 hi. No i co? <laughs> Bawimy się. 12 obrażeń.
A devastating blow.
11. Kontra naznaczony. 16? Jakby go jeszcze ogłuszyć. To by zadawało jeszcze więcej obrażeń. To to? Wciąż go oznacza. <laughs> To jest.
A singular strike.
21. Bardzo prosta walka. 15. No co jest, gościu, dałem ci takie kozak. Nie dość, że jest naznaczony przeciwnik, jeszcze kozak, trinket i bestia. I nie jesteś w stanie zrobić. Jeszcze trochę bym nie użył dobrego skilla. Do 23 obrażeń mogę to zrobić bez kryta, wow. 9 obrażeń na rundę. Dawaj, zrób coś. Unicestwienie ciała. Wow, straszne. Mogę się uleczyć chyba teraz, nie? Czy to jest już 40%, czy jeszcze nie? Nie wiem. 11. Ale już go chyba nie muszę atakować. Tak, 9 obrażeń. Nie mogę się jeszcze uleczyć, no dobra. To zaatakuję świnioka. Żeby się nie zdążył ruszyć, bo... Oj, co? Już?
Grievous injury, palpable fear.
No hej, halo. A nie miałeś, kurna, najpierw się zakrwawić? Wygląda, że jak zaatakuję już chłopa, to...
The thing is even more horrible in death.
Wow. Okej, to on już dostaje szału.
Liquefaction cannot come soon enough.
Trochę słabo. Dobra, zrobię... <laughs> Zostały. Okej, ulecz i kogoś innego. Cyk. Zarąbiście. Się nie ruszaj w ogóle.
Press this advantage.
Porąbało.
Give them no quarter.
Dobra. I parę jakichś trinketów śmiesznych. No, kontynuując to niestety. Niestety nie pamiętałem tak całkiem, jak wygląda cała ta walka z Knurzym Księciem. Pamiętałem trochę, żeby nie atakować mojego gnoja, bo wtedy się duży ze złości i tak dalej. No, akurat jak widzieliście, słabo to pamiętałem, skoro zaatakowałem mojego gnoja przed pokonaniem dużego gnoja. Ja myślałem, że to działa w taki sposób, że ten Knurzy Książę się nie wkurzy tak od razu. Ale wygląda na to, że nawet jeden atak w małego typ knykwia już sprawia, że nawet na skraju śmierci duży chłop Knurzy Książę atakuje naszych.
Ech. No i się narobiłem trochę stresu i straty obrażeń. No i generalnie przez właśnie te straty zdecydowałem się już nie kontynuować za dużo tej wyprawy. Coś tam jeszcze wróciłem do jednej skrzyni, ale już nie chciało mi się za dużo walczyć, co było w sumie trochę błędem, bo jednak powinienem był pozwiedzać bardziej ten loch. Zwłaszcza, że teraz już zaczynały mi się naprawdę spore problemy z pieniędzmi. Przed kolejną wyprawą wykosztowałem się na tak mocno, że zostało mi zaledwie około 6000 złota. Wybudowałem jeszcze salę przedstawień, bo akurat miałem potrzebne przedmioty. Nie wiem, czy to tak dużo mi da. Niby większe obrażenia od kurtyny dla Arlekina. No, tam najbardziej boli ta strata zdrowia, oj, znaczy złota. Ja nie wiem, jak się stąd teraz wykaraskam. Wydaje mi się, że kolejną wyprawę to w ogóle wyślę jakiegoś arlekinkę jakąś. Bo no to trzeba odrobić, to nie ma w ogóle opcji. Ale co, po tych dwóch bossach ostatnich zadowolony jestem, ponieważ w Norwisku i Kniei zostało nam już tylko po jednym bossie. Jak się to zaliczy, to będzie spokój od bossów z poziomu ucznia. I będzie można w końcu na przykład zobaczyć farmę, jak wygląda. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na kolejne i też na streamy. Na razie. Właściwie to nie ma co robić z tymi krestami. Ta. Jej, pierwszy budynek wybudowany. I teraz trzeba zrobić kolejny plan budynku. Ciekawe, skąd je można zdobyć. <laughs> Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, czy nie. O, nie będę miał w ogóle kasy na wyprawę chyba. Nieważne.